Dziękuję bardzo. Stanowisko Parlamentu w sprawie globalnego podziału zobowiązań dotyczących redukcji C O dwa jest niestety pozbawione równowagi w ponoszeniu kosztów tej redukcji. Przyjmując rezolucję, podważamy z trudem wynegocjowany pakiet klimatyczny, którego koszty dziś spadają nierówną częścią na kraje Europy Środkowej Unii Europejskiej. Przyjęcie rozwiązań zaproponowanych dziś jeszcze bardziej powiększy te nierówności. Próbujemy narzucić krajom członkowskim zabójcze dla gospodarki normy, jednocześnie nie wymagając niczego konkretnego od krajów najbardziej odpowiedzialnych za emisję C O dwa na świecie. Jest to niesprawiedliwe i nieskuteczne. Bez proporcji w skali globalnej tylko pogłębiamy przewagi konkurencyjne Chin, Indii czy Brazylii. Rezolucja idzie nawet dalej. Proponuje, byśmy dopłacali do krajów najbiedniejszych. trzysta trzydzieści miliardów euro do roku dwa tysiące dwudziestego oznacza od szesnastu i pół miliarda do nawet czterdziestu miliardów składki ze strony kraju takiego jak Polska. To jest polityczne szaleństwo, które podważa ekonomiczny sens członkostwa w Unii Europejskiej. Ponadto jest to metoda nieskuteczna, o czym świadczą przygotowania do rozruchu eksportowych elektrowni w graniczących z Polską rejonach okręgu kaliningradzkiego. W Kopenhadze nie warto podpisywać porozumienia, które nie będzie proporcjonalnie dzieliło obciążeń związanych z ograniczeniami emisji C O dwa na świecie.